Witajcie, moi drodzy. Dziś chciałbym przedstawić Wam poruszającą historię, która wydarzyła się w Sławnie w 2005 roku. To miasto położone jest w województwie zachodniopomorskim, a dokładnie pomiędzy Koszalinem a Słupskiem. Liczy około 12 tysięcy mieszkańców. To właśnie tutaj mieszkała 17-letnia wówczas Martyna. Młoda dziewczyna uczyła się w ośrodku szkolno-wychowawczym dla dzieci niesłyszących w Sławnie. Była osobą głuchoniemą. Tuż obok jej szkoły znajdował się internat, w którym to od kilku lat mieszkała. Była ładną i miłą dziewczyną. Od pewnego czasu była w związku z Rafałem. Chłopak ten był od niej o 3 lata starszy. Kilka miesięcy wcześniej się jej oświadczył. Był on również osobą głuchoniemą. Poznali się w owej szkole. Rafał mieszkał w tym samym internacie. Odbywał praktyki w restauracji i także się uczył. Mieli wiele wspólnych tematów do rozmów, ale też plany na przyszłość. Wiele wskazywało na to, że są ze sobą szczęśliwi. Czasami chodzili do znajomego, który mieszkał nieopodal ich szkoły. Był to 29-letni wówczas Marek. Mężczyzna ten również w przeszłości uczęszczał do tej szkoły. Kilka lat wcześniej zostało mu przydzielone mieszkanie socjalne. Wiadomo, że z zawodu był szwaczem. Także był głuchoniemy. Wydawał się być osobą spokojną i podatną na wpływy innych. Miał bardzo dobry kontakt z 20-letnim wówczas Rafałem, pomimo tego, że ten był od niego praktycznie o 10 lat młodszy. Rafał był stanowczy i bardziej przywódczy, jednak różnica charakterów nie stała na przeszkodzie ich dobrej znajomości. Osoby znające zarówno Rafała, jak i Marka przypuszczali, że łączy ich coś więcej niż zwykła przyjacielska relacja. Takie sugestie czasami docierały do Martyny. To wzbudzało w niej mieszane uczucia i dawało do myślenia. Lecz tak naprawdę była zakochana w Rafale i nie do końca wierzyła w opowieści innych, ale coś nie dawało jej spokoju. Pewnego dnia postanowiła złożyć niezapowiedzianą wizytę Markowi. Gdy weszła do mieszkania, ujrzała tam zarówno Marka, jak i Rafała. Zaczęła odnosić wrażenie, że może ich łączyć coś więcej niż tylko przyjaźń. Potem pomiędzy nią a Rafałem dochodziło do sprzeczek. Martyna była zła, dodatkowo przypuszczenia innych jeszcze bardziej ją denerwowały i dawały do myślenia. Z drugiej strony też zależało jej na związku. Przy tym coraz bardziej utwierdzała się w tym, że to właśnie Marek swoje upodobania kieruje w stronę mężczyzn.
W środę 22 czerwca 2005 roku przed południem Martyna wyszła z internatu. W pokoju pozostawiła portfel, podpiętą do kontaktu ładowarkę od telefonu i inne podręczne rzeczy. Wyglądało to tak, jakby wyszła po coś tylko na chwilę. Jednak tak się nie stało. Po kilku godzinach wciąż nie pojawiła się w internacie. To bardzo zaniepokoiło przełożonych ośrodka. Wkrótce też jej bliscy również nie mogli nawiązać z nią kontaktu. W efekcie zgłoszono jej zaginięcie na pobliskiej komendzie. W niedługim czasie policjanci podjęli akcję poszukiwawczą. Mijały kolejne godziny i niestety wciąż nie było widać żadnych postępów. Nikomu nie mówiła, gdzie wychodzi. Jej chłopak twierdził, że widział ją tylko z samego rana. Śledczy mieli na uwadze kilka hipotez. Mógł ktoś ją między innymi porwać. Mało prawdopodobne było, żeby dziewczyna sama uciekła bez powodu z internatu. Nie była osobą konfliktową i nie sprawiała również jakichś większych problemów. W kolejnych dniach, zarówno w czwartek, jak i piątek, nic się nie zmieniło. Śledczy nie mieli konkretnego punktu zaczepienia. W trzecim dniu poszukiwań, czyli w sobotę, funkcjonariusze dostali zgłoszenie, że w jednym z miejskich kontenerów na śmieci znajdują się ludzkie szczątki. Przypadkiem natknął się na nie zbieracz złomu. Policjanci niemal natychmiast pojawili się na miejscu. Dokładnie zabezpieczono kontener. W toku dalszych czynności postanowili pojechać do oddalonego o 8 km od Sławna Gwiazdowa. Tam znajdowało się wysypisko śmieci. Niestety, ale przypuszczenia śledczych okazały się być prawdziwe. Po kilku godzinach znaleziono pozostałe części ciała. Z początku ciężko było ustalić, kim jest ta osoba. Nie mieli też pewności, czy wszystkie szczątki należą tylko i wyłącznie do jednej osoby. Po przeprowadzonych badaniach DNA policjanci nie mieli już żadnych wątpliwości. Lekarze stwierdzili, że są to szczątki poszukiwanej od kilku dni Martyny. Funkcjonariusze zdawali sobie sprawę, że mają do czynienia z wyjątkowo brutalną sprawą. Bardzo ważne było, aby jak najprędzej odnaleźć sprawcę bądź sprawców. W tym celu podjęto konkretne czynności. Przesłuchano wiele osób, między innymi dzięki temu funkcjonariusze wpadli na pewien trop. W poniedziałek w godzinach popołudniowych zapukali do drzwi Marka. Kiedy im otworzył, zabrano go praktycznie od razu do radiowozu i przewieziono na pobliski komisariat.
W tym czasie inni funkcjonariusze przeszukali jego mieszkanie. Znaleziono tam m.in. wiele płyt kompaktowych, na których były nagrane brutalne filmy, których to sceny mroziły krew w żyłach. Zabezpieczono również niewielką ilość marihuany, a także nielegalne programy komputerowe. Wkrótce też zatrzymano narzeczonego Martyny, Rafała. Z kolei po wielogodzinnym przesłuchaniu Marka, śledczym udało się ustalić ważne fakty. Mężczyzna ten przyznał, że tego dnia Martyna była u niego w mieszkaniu, ale był też z nimi Rafał. W pewnej chwili między Martyną a Rafałem doszło do kłótni. Według niego dziewczyna zaczęła podejrzewać, że jego i Rafała łączy jakaś relacja intymna. Potem doszło pomiędzy parą do szarpaniny. W rezultacie Rafał bardzo się zdenerwował, chwycił za nóż i zadał jej kilka ciosów. Według Marka dziewczyna po chwili nie dawała już żadnych oznak życia. Wtedy też Rafał kazał mu przynieść ręczną piłę do drewna. Marek twierdził, że był przerażony i niezwłocznie posłuchał się przyjaciela. Po kilku minutach w łazience pomógł mu rozczłonkować ciało. Wszystko potem szczelnie spakowali w foliowe worki i wynieśli do okolicznych pojemników na śmieci. Natomiast po przesłuchaniu Rafała śledczy uzyskali zupełnie sprzeczne informacje. Według niego tego dnia ostatni raz widział Martynę z rana. Potem wyszedł na praktyki, które odbywał w lokalnej restauracji. Według niego Martyna od 8 rano była na lekcjach w szkole. On z kolei miał przerwę od praktyk między godziną 13 a 14. W tym czasie zawsze można było zjeść obiad i trochę odpocząć. Rafał wówczas wyszedł wraz z kolegą z restauracji i niedługo potem udał się do mieszkania swoich rodziców. Tam przywitał się ze swoim szwagrem, trochę porozmawiali. Był głodny, więc szwagier zrobił mu kilka kanapek. W tym czasie zalogował się na kilkanaście minut do domowego komputera. Tuż po godzinie 14 ponownie spotkał się z kolegą i wspólnie udali się w kierunku restauracji. Przekonywał, że nie było go tego dnia w mieszkaniu Marka. Prosił śledczych o dokładne przeanalizowanie faktów. Jednocześnie twierdził, że jest niewinny. Przyznał, że Marek był jego dobrym przyjacielem. W pewnym momencie ich znajomość była nawet czymś więcej niż tylko przyjaźnią. Znali się od wielu lat. Jednak Martynę również znał od dłuższego czasu, a od kilku lat byli w związku. Planował z nią przyszłość. Przekonywał, że nie miał powodów, aby ją skrzywdzić.
Śledczy znaleźli u niego również marihuanę i nielegalne programy komputerowe. Funkcjonariusze nie dali mu wiary i zarówno jego, jak i Marka zatrzymali w tymczasowym areszcie. Po przeprowadzonej sekcji lekarze stwierdzili, że bezpośrednią przyczyną zgonu dziewczyny były zadane ciosy ostrym narzędziem w okolice szyi. Ustalono też, że zgon nastąpił między godziną 13 a 14. Zarówno śledczy, jak i prokurator byli zdania, że obaj mężczyźni są winni tego wyjątkowo brutalnego czynu. W środę 28 czerwca w ciągu dnia odbyła się wizja lokalna z udziałem Marka. Mężczyzna ten w asyście policjantów pokazywał jeden z kontenerów, w którym ukrył część ciała. Sprawa ta stała się dość medialna. W jednym z wywiadów dla telewizji TVN funkcjonariusz przedstawił aktualny przebieg postępu sprawy, mówił też o samych okolicznościach zdarzenia. Cytuję: Na naszym terenie zdarzały się zbrodnie, ale takich scen nie oglądaliśmy. Znamy je tylko z filmów i to amerykańskich. Marek i Rafał zostali poddani na kilkanaście dni obserwacji psychiatrycznej. 7 listopada 2006 roku w Sądzie Okręgowym w Koszalinie rozpoczął się ich proces. Marek w trakcie trwającej rozprawy zmienił swoje wcześniejsze zeznania i całą winę zrzucił na siebie. W pewnym momencie nawet rozpłakał się i zaczął przekonywać sąd, że Rafał w niczym mu nie pomógł i tego dnia nie było go też w mieszkaniu. Mówił, że nie chciał tego zrobić, ale Martyna wyprowadziła go z równowagi, ponieważ drwiła z jego upodobań względem mężczyzn. Rafał wciąż twierdził, że jest niewinny i podtrzymywał wcześniejsze zeznania przedstawione na etapie śledztwa. Prokurator jednak nie był przekonany co do wiarygodności i nagłej decyzji zmiany zeznań Marka. Uważał, że ten w pewnym momencie zachowywał się tak, jakby pytał Rafała, co ma dalej zeznawać. Natomiast biegli psychiatrzy stwierdzili u obu mężczyzn zaburzenia osobowości, a dokładnie były one ukierunkowane w sferze wyższych emocji. Lecz to w żadnym stopniu nie wpłynęło na ich poczytalność względem popełnionego czynu. Rafał jest osobą zdecydowanie bardziej przywódczą, świetnie potrafi manipulować innymi, nie liczy się z konsekwencjami swoich decyzji i nie lubi ponosić za coś odpowiedzialności. Wyraża większe zainteresowanie, kiedy mówi się na tematy dotyczące agresji. Z kolei Marek od młodych lat wychowywany był w domu dziecka, jego bliscy nie akceptowali go. Jest podatny na wpływy innych. Dodatkowo ma często wahania nastrojów. Potrafi być bardzo zadowolony, a po krótkiej chwili wpada w głęboki stan przygnębienia. Bardzo łatwo też można go wyprowadzić z równowagi. W dzieciństwie potrafił sam sobie zrobić krzywdę.
Potem jednak Marek znów zmienił swoją wersję zeznań i uważał, że Rafał zmusił go, aby całą winę zrzucił tylko na siebie. W przeciwnym razie Rafał zagroził mu, że targnie się na własne życie. Cały przebieg procesu rejestrowany był na wideo. Ponadto zatrudniono tłumaczy języka migowego, część świadków również była osobami głuchoniemymi. Na kolejnych rozprawach sąd z uwagi na drastyczne okoliczności oraz zeznania na temat sfery prywatnej pomiędzy oskarżonymi zdecydował się wyłączyć jawność procesu. Wiadomo, że według ustaleń rzeczywiście doszło do niedopatrzenia przez funkcjonariuszy. W efekcie w trakcie konwojowania do sądu oskarżeni przez pewien czas mogli mieć możliwość kontaktowania się ze sobą. Jawność procesu przywrócono na ostatniej rozprawie, a dokładnie podczas mowy końcowej. Prokurator domagał się zastosowania wobec Marka kary dożywotniego pozbawienia wolności, natomiast wobec Rafała 25 lat więzienia. W dokładnym ustaleniu spójności zeznań Rafała pomogli świadkowie, czyli jego kolega, który był wówczas z nim na praktykach, a także szwagier, z którym spędził około godziny w mieszkaniu. Dodatkowo informatycy po sprawdzeniu jego komputera potwierdzili, że logował się między godziną 13:42 a 14:17. Potem znajomy potwierdził, że wspólnie wrócili do restauracji. Ponadto świadkowie zeznali, że tego dnia nie zmieniał ubrań, co mogło być kolejnym argumentem świadczącym o jego niewinności. W trakcie zatrzymania nie znaleziono też przy jego ubraniach żadnych śladów krwi ofiary. Wiadomo, że pod koniec procesu Marek utrzymywał, że pomógł Rafałowi w rozczłonkowaniu i pozbyciu się zwłok. Podkreślał, że to nie on zadał ciosy nożem. Natomiast Rafał nieustannie twierdził, że jest niewinny. Przekonywał też sąd, że to Marek miał motyw, ponieważ był o niego zazdrosny i nie potrafił pogodzić się z tym, że jest z Martyną. Pod koniec Marek wyraził skruchę i przepraszał bliskich ofiary. W piątek, 21 grudnia 2007 roku w Sądzie Okręgowym w Koszalinie zapadł wyrok. Marek S. usłyszał wyrok 25 lat pozbawienia wolności. O wcześniejsze przedterminowe zwolnienie będzie mógł się ubiegać po odbyciu minimum 20 lat kary. Z kolei Rafał został uniewinniony od zarzutu zabójstwa. Jednak sąd skazał go na 3 lata więzienia za posiadanie marihuany, nielegalnych programów komputerowych oraz za kierowanie gróźb wobec nastoletniej dziewczyny mieszkającej w owym internacie. Zaliczono mu również na poczet kary okres 2,5 roku odsiadki, które spędził od momentu zatrzymania.
Sędzia wyjaśnił, że zebrany materiał dowodowy wyraźnie wskazuje na winę Marka. Natomiast zarzuty kierowane wobec Rafała są niepotwierdzone konkretnymi dowodami. Na jego korzyść przemawiało m.in. logowanie się we wskazanych godzinach na komputerze stacjonarnym, poza tym miał potwierdzone alibi. Według sądu nie mógł być w dwóch miejscach jednocześnie. I tutaj przytoczę słowa sędziego. Prokuratura, przedstawiając dowody odpowiedzialności Rafała, ograniczyła się w istocie do wskazania chwiejnych co do pewności faktów wyjaśnień Marka jako podstawy zarzutu. W opinii sądu Marek nie planował zabójstwa, lecz w wyniku kłótni o podłożu jego upodobań seksualnych wpadł w szał. Dodatkowo już wcześniej nie potrafił znieść tego, że Martyna z tego powodu z niego drwiła. Według sądu tego dnia poprosił ją, wysyłając jej SMS, aby przyszła do jego mieszkania, ponieważ miał ważną sprawę do załatwienia. Martyna od 8 do 9 była na lekcjach, ale około godziny 10 pojawiła się u niego w mieszkaniu. Tam pomogła uruchomić mu internetową stronę organizacji osób niesłyszących. Potem około 11 wróciła do szkoły, lecz wkrótce zwolniła się z lekcji i poszła tylko na chwilę do swojego pokoju. Po czym po godzinie 12 ponownie pojawiła się w mieszkaniu Marka. Jego komputer był wówczas czynny między godziną 12 a 13:28. Najprawdopodobniej po godzinie 13 doszło do zabójstwa. Potem skrupulatnie zarówno po południu, jak i wieczorem rozniósł wszystkie szczątki do okolicznych kontenerów na śmieci. Wyrok nie był prawomocny, nastąpiła więc apelacja. W środę 24 września 2008 roku w Sądzie Apelacyjnym w Szczecinie utrzymano w mocy wcześniej orzeczony wyrok. Zaś w kwestii zastosowanego wyroku wobec Rafała uznano, że kara 3 lat pozbawienia wolności była zbyt wysoka. Dlatego też złagodzono mu wyrok do 2 lat więzienia. Z tego tytułu Rafał mógł wystąpić do sądu o odszkodowanie z powodu zbyt długiego okresu aresztu. Tak też się stało. Obrońca Rafała złożył odpowiednie dokumenty do sądu. Mimo że domagano się większej rekompensaty, sąd zdecydował o zadośćuczynieniu w kwocie 20 tysięcy złotych. I tutaj przytoczę słowa rzecznika prasowego Sądu Okręgowego w Koszalinie. Prawnik Rafała argumentował, że jego klient był tymczasowo aresztowany, gdyż ciążył na nim zarzut morderstwa, od którego go uniewinniono i na tej podstawie domagał się dla niego wyższej rekompensaty finansowej. Na koniec chciałbym przytoczyć fragment wypowiedzi matki Martyny tuż po ogłoszonym wyroku. Cytuję.
Nie wiem, co o tym wszystkim myśleć. Mam mętlik w głowie. Uwierzyłam w to, co mówił prokurator. I jeszcze ta kamienna twarz Rafała. To, że nie próbował się ze mną skontaktować, niczego wyjaśnić. Ale chciałabym, żeby był niewinny. To już wszystko na dziś, moi drodzy. Dajcie znać, co sądzicie o tej sprawie. Czekam na wasze komentarze. Proszę również o zachowanie odpowiedniej kultury w komentarzach. Dziękuję za wysłuchanie. Zapraszam również na Facebooka Incognito Podcast Kryminalny. Trzymajcie się ciepło, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie. Do usłyszenia.